Witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj kilka słów o dotacji do magazynu energii, do drugiej dotacji do magazynu do energii, chociaż jak gdyby już jedną można było otrzymać, a się okazuje, że można też otrzymać drugą. O co tu w tym wszystkim chodzi? Jak wiecie, do magazynów można, energii oczywiście, można było otrzymać dotację z programu Mój Prąd 6.0, który się skończył i w tej chwili nie wiadomo, kiedy ruszy. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym programie, bo powiem Wam, jak wygląda rozpatrywanie wniosków, jeżeli ktoś jest tam zainteresowany. A więc niestety nieciekawie. Na dzień dzisiejszy okres oczekiwania na zwrot kasy, którą się tam zainwestowało, się zapłaciło, to jest około 12-13 miesięcy, czyli tak co najmniej rok trzeba czekać. W tej chwili są rozpatrywane wnioski z września ubiegłego roku, a więc jest trochę opóźnień. Nie wiem, co tam te fundusze robią. Tam sobie wyliczałem, to średnio wychodzi na fundusz 10-15 wniosków dziennie. No, jeżeli jedna osoba tym się zajmuje, to pewnie więcej nie przeskoczymy. Więc zakładając, że idzie to jak krew z nosa, albo tak bardzo pomału, no nie wiem, może tak jak u nas po ogródku chodzi taki mały zwierzaczek. Nie wiem, czy to się nazywa zwierzak, chyba zwierzak, nie? Mniejsza z tym. No i czyli 50 tysięcy, w granicach 50 tysięcy wniosków w tej chwili jest rozpatrzonych, czyli zostało jeszcze 70 tysięcy. To no tak myślę, że jeszcze rok na pewno, albo i dłużej, bo wątpię, jeżeli nie przyspieszyło to w jakimś straszny, mocny sposób w ostatnim czasie, to i nie przyspieszy. Nie wiem, nie ma ludzi, a jak nie ma ludzi, to i już pewnie ich nie będzie. I teraz tutaj widzę na przykład, o co chodzi, że często już firmy mówią, że zakładajcie już dzisiaj, a następny program na pewno będzie, więc dostaniecie dotacje. Ja tutaj nie mówię o tych dotacjach, czy one są dobre, czy złe, czy wiadomo, że podnoszą ceny, bo niektóre firmy na pewno podnoszą ceny przy dotacjach. Niektóre takie jakieś normalne to tam w miarę sobie zarabiają, ale niektóre to chcą 100 albo 200% więcej zarobić. Nie wnikam w to. Wiadomo, że jeżeli ktoś zainwestował w ten magazyn przy tym programie Mój Prąd 6.0 40 tysięcy, na przykład z fotowoltaiką, czy 50 tysięcy, no to do zwrotu ma 20-25 tysięcy, więc nie jest to zła kasa, tak? A ja wiem, że niektórzy płacili za przykład 10 kW pika i 15 kWh magazyn, płacili po 60-70 tysięcy. To najczęściej dla tych złodziejskich, ogólnopolskich, wielkich firm, czyli handlarz przychodził, tak namawiał, tak super było, miało być i tak ma być. Oczywiście tak nie będzie, że nie będziecie płacili rachunków za prąd, tylko najważniejsze, załóżcie sobie panele i do tego magazyn i już będziecie W niebo wzięci. No nie, to tak nie działa i tak działać nie będzie. Każdy będzie płacił rachunki, przynajmniej te przesyłowe, tak? Oczywiście istnieją możliwości tam uciekania jeszcze, jak gdyby zmniejszania tych rachunków, ale to inna kwestia. I to właśnie między innymi wykorzystują handlarze, wciskając ludziom te kity, że jak założycie panele i magazyn, to już zupełnie nie będziecie potrzebowali energii z zakładu energetycznego. Więc tak na marginesie, żeby każdy pamiętał, to tak nie działa. No i tyle. Także powiedzieliśmy kilka słów o tym programie Mój Prąd 6.0, czyli ktoś, kto tam zainwestował 50 tysięcy przykładowo, tak mówię razem z fotowoltaiką oczywiście, i czeka teraz na te 25 tysięcy zwrotu, no to zależy, kiedy złożyliście po prostu wniosek. Jeżeli w styczniu na przykład tego roku, no to czekajcie luty, marzec, może kwiecień następnego roku. Czy ruszy następny program Mój Prąd 7? Są zapowiedzi, że ruszy, czyli tam już najprawdopodobniej na 90% moim zdaniem nie będzie dofinansowania do żadnej fotowoltaiki, tylko dofinansowanie do magazynu energii. Kiedy on ruszy? Moim zdaniem, powiem Wam szczerze, że dopóki ten program nie zostanie rozliczony, to następny nie ruszy pewnie wcześniej, może przed samym końcem, czyli trzeba było liczyć, że drugie półrocze następnego roku albo jeszcze później ten następny program ruszy i tak jak mówię, moim zdaniem będą tam tylko dofinansowania do magazynu energii, już nie będzie dofinansowań do fotowoltaiki, tak? No i tyle. I teraz przejdźmy do tego drugiego magazynu, który można sobie dołożyć też z dotacją, bo to ostatnio się bardzo mocno jakby odbija echem. Te osoby się tam, handlarze mocno się w ten temat wbijają. O co tutaj chodzi? Że jak przedtem wystarczyło mieć tam, bo dopóki działał ten Mój Prąd 6.0 i było to dofinansowanie, póki można było jeszcze składać wnioski, to nie było tak za bardzo o tym słychać, nie było tych za bardzo nachalnych reklam, które teraz są i tych handlarzy, którzy też namawiają. Chcesz założyć magazyn, możesz założyć, tylko dodatkowo trzeba założyć turbinę wiatrową. I teraz, co tutaj jest akurat ciekawe, bo ja nie mówię o tej turbinie na razie, za chwilę o niej też wspomnę, ale co najciekawsze, jeden program nie gryzie się z drugim. Z tego, co ja już wiem, to jest na 99% informacja, 99%, że jak dostaliście dofinansowanie, czy tam też jeszcze nie dostaliście na magazyn z programu Mój Prąd 6.0, możecie starać się o magazyn dodatkowy do tego programu Moja Elektrownia Wiatrowa, czyli tylko tam, wiadomo, musicie dołożyć, co? No musicie dołożyć Jedź stąd, Niemcu. Musicie dołożyć inaczej, musicie zamontować turbinę wiatrową i do tego możecie zamontować też magazyn. Oczywiście tutaj trzeba pilnować się z mocami tamtymi, które macie w domu, tak? Czyli jaką macie moc przyłączeniową, no ale to już jest inna, to są takie rzeczy inne, które tam można potem poogarniać, ale chodzi o to, że jak zainstalujecie turbinę, to możecie wziąć drugą dotację na magazyn energii. Oczywiście teraz te firmy, które tam się reklamują, że ty tu, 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 sru, tu, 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 to oczywiście chcą wcisnąć Wam taką turbinę za 30-50 tysięcy. Jeżeli ona jest dobra, to pewnie tyle jest warta. Ja nie będę mówił o tym, plus jakiś tam magazyn 15 czy 20 czy 30 kWh, bo wychodzi z tego programu Moja Elektrownia Wiatrowa, że tam jest turbina do 20 kW plus, a instalacja cała razem z magazynem nie może być większa jak 50, tak, kW. A więc wychodziłoby, że magazyn można do tego dorzucić 30 kWh. Ale tutaj to wiadomo, te moce przyłączeniowe by tam potem nam się kłaniały, nie? No ale taka możliwość jest. O mocy, czyli jako mocy 30 kWh, to najczęściej byłoby o pojemności 50, 60 czy może nawet 70 kWh. Taki magazyn można dorzucić, z tym, że wiadomo, te dofinansowanie jest tam 50%, ale nie większe ileś. Akurat w mojej elektrowni wiatrowej jest to 17 tysięcy do magazynu energii, plus tam 30 parę tysięcy do, chyba 30, żebym się nie pomylił, ale powiedzmy, że tyle jest do instalacji wiatrowej, do turbiny wiatrowej, z tym, że nie więcej niż połowa, tak? Czyli jakbyście zamontowali, no bo teraz się mogłem zamotać, zamontowalibyście turbinę za 50 tysięcy, to 25 tysięcy macie zwrotu i na przykład za 30 magazyn, no to macie 15 zwrotu, czyli z 80 tysięcy 40 tysięcy wychodzi, że macie zwrotu. O ile się nie mylę, to mogę się mylić o parę tysięcy, ale to jest bardzo duży ogólnie zwrot. I teraz zauważcie jedną rzecz, o której chcę Wam powiedzieć. Tam jest w regulaminie napisane w tej programie Moja Elektrownia Wiatrowa, że turbina wiatrowa ma mieć moc co najmniej 1 kW. A sami wiecie, że są turbinki, takie wiatromierze po 2, 3, 5 tysięcy, tak? Bo ja nie mówię o tym, że nie warto gdzie w ogóle, gdziekolwiek, jak u mnie na przykład, to w ogóle nie warto montować żadnego wiatraka, no chyba żebym wywalił go na 20-30 metrów ponad las, aż ponad budynki dość wysoko, to tam może by coś działało, aczkolwiek u mnie wiatrów dużych nie ma, one są, niby są, ale to są rzadkie wiatry, także zresztą przed montażem turbiny w ogóle najlepiej zrobić zawsze, ja powtarzałem już wcześniej, zrobić pomiar wiatru, jaką siłą, jaką częstotliwością, powiedzmy, wieje w ciągu ostatniego roku. Ale to zostawmy, to też zostawmy, bo teraz istnieje taka możliwość, że kupicie sobie, tak przynajmniej wychodzi, bo prawo nam tego, regulamin nam tego nie zabrania, kupujecie jakąś Turbinkę za 2000, tak? Dostaniecie tam 1000 zł zwrotu i do tego magazyn na przykład za 20, gdzie dostaniecie zwrotu 10. Tu może być obiekcja jakaś ze strony jak gdyby funduszu, ale regulaminu tego programu, według mnie oczywiście, nie łamiecie, bo tam jest, co jest najważniejsze, tam jest najważniejszą jak gdyby rzeczą turbina, a dopiero dodatkiem jest magazyn. Przy cenie tak niskiej za turbinę, a przy wysokiej za magazyn, to byłoby, wygląda teoretycznie, że jest to na odwrót, prawda? No ale to tylko takie moje zdanie. Jak do tego by podszedł fundusz? Nie wiem, no bo musiałby znaleźć coś, jakiś, nie wiem, punkt w regulaminie, a czytałem go tam tak nie aż dokładnie, ale dość pobieżnie, ale czytałem i tam nie ma nic takiego, że nie możecie zamontować jakiejś taniej turbiny sobie na dachu. Potem będzie to służyło jako wiatromierz, ale ogólnie będziecie mieli, możecie nawet sobie ją z czasem tam wyłączyć. Kupicie sobie turbinkę, jakiś mały falownik, magazyn, podłączycie to, bo podłączycie, zgłosicie do elektrowni, będzie wszystko pięknie, ładnie hulało. Oczywiście ten wiatrak mały, nie będzie Wam produkował prądu, ale magazyn będziecie mieli do zwiększenia na przykład pojemności tego magazynu, który już macie z programu Mój Prąd. Proste? Proste. No ale to tylko dla tych, którzy tam są, chcą. I pamiętajcie, handlarze teraz bardzo mocno się w tym momencie uwidocznili i wciskają ludziom turbiny z magazynami, bo nie ma tego programu Mój Prąd. Ten program następny, tak jak Wam też powiedziałem, moim zdaniem ruszy gdzieś pewnie w drugim półroczu albo jeszcze później, także spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Tak jak fotowoltaika potaniała, ten materiał do fotowoltaiki, czyli panele, falowniki, tak samo, znając życie, cały czas tanieją magazyny, więc magazyny pewnie też stanieją, więc lepiej poczekać, zobaczyć, co będzie. Jak będzie ruszał program, wtedy sobie założyć.